3 dni w Dolomitach. Czy da się zobaczyć Dolomity w 3 dni? Oczywiście. Czy to wystarczający czas? Oczywiście, że nie. Chodź, pokażemy Ci nasz plan na Dolomity w 3 dni i od razu powiemy, że wcale nie był intensywny. Dzień pierwszy. Lago di Braies. To chyba najbardziej znane, a na pewno najbardziej fotogeniczne jezioro w Dolomitach. Naszym zdaniem miejsce nie jest ani trochę przereklamowane, jest po prostu piękne. Nie potrzeba tutaj specjalnego stroju, bo nad jezioro dojdziesz w 10 minut z parkingu, ale warto obejść je dookoła, między innymi dla tych widoków. Dzień drugi. Góry. Zdobywamy szczyt Seceda. Jeśli zależy Ci na czasie, to na sam szczyt, na 2500 metrów nad poziomem morza, wjedziesz kolejką. My zdecydowaliśmy się jechać tylko w jedną stronę gondolą z Col Raiser, więc jeszcze sporo musieliśmy przejść. Widoki piękne, łąki, doliny i majestatyczne góry w tle. Stromych podejść było sporo, ale warto było się zmęczyć, no i zobaczyć ten epicki szczyt. Dzień trzeci, Val di Fanes i urocze kościółki na tle gór. Polecamy punkty widokowe na kościół San Giovanni i Santa Maddalena. Tutaj również nie potrzebujesz specjalnego przygotowania, bo dojdziesz tam pieszo z miasteczka Santa Maddalena, a widoki są takie. Przydatne? Zapisz, żeby nie zapomnieć i wpadaj na nasz profil po więcej. A jeśli byłeś, byłaś w Dolomitach, koniecznie podziel się w komentarzu swoimi tipami na Dolomity w 3 dni.